Welcome to Shekinah Gideon.
Now you can see in life, the Bible says, guard your heart.
Zmienić świat. Możesz zobaczyć w życiu. Biblia mówi, strzeż swojego serca.
Protect your heart.
Chroń swojego serca.
Because if you protect your heart, you keep it safe.
Bo jeśli chronisz swojego serca, yy, trzymasz je bezpiecznym, bo tam
Because there, there is source of life.
jest źródło życia.
When your heart is protected,
Kiedy twoje serce jest ochronione, będziesz żył lepiej.
you're gonna live better. You're gonna influence people around you with good things.
Będziesz miał wpływ na ludzi wokół siebie dobrymi rzeczami.
But if you do not know to prote- how to protect your heart,
Ale jeśli nie wiesz, jak chronić swoje serce,
you put yourself in a place where you are vulnerable to every demonic attack.
e, stawiasz się w miejscu, w którym jesteś dostępny do każdego demonicznego ataku.
Most of the time, we are praying for healing.
Wiele razy modlimy się o uzdrowienie, modlimy się o wolność, modlimy się o przełom i możemy się modlić dzień za dniem, noc za nocą.
We are praying for deliverance. We are praying for breakthrough. And we can pray day by day, night by night. God, where are you?
Boże, gdzie jesteś?
And God is saying, you have to close the gate first.
A Bóg mówi, musisz najpierw zamknąć drzwi.
You have to remove what is forbidden.
Musisz usunąć to, co zakazane.
There are things in our lives which are magnets
Są rzeczy w naszym życiu, które są jak magnes
of to evil things.
do złych rzeczy.
As long as you do not remove them,
Tak długo jak nie usuniesz ich, masz problemy.
you have trouble.